Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale, mordeczki. Jak nie inaczej, Palion USA Reaction. Nie no, mordeczki, Palion USA Reaction. Tak szczerze, ja słuchałem połowę tylko i znam ten trailer, nie? Ale jakby połowę słuchałem, to chyba minutę tego słuchałem, bo mi potem korki wywaliło. <laughs> A potem się już tego słuchać nie chciało. Więc taka reakcja. W ogóle czajcie, że to jest taki ból, że zmontowałem jeden filmik i on ma 8 wyświetleń, a filmik, który wrzuciłem po prostu na YouTube, ma 40, 448. No właśnie. Dobra, mordeczki. My dzisiaj Palion USA Reakcja. W ogóle jeśli nie zostawiłeś jeszcze, to subskrybuj, lajkuj. No więc mordeczki, ja już tutaj zapraszam do mojej reakcji i opinii.
Siema, co tu taka stypa? Stary, dzisiaj jest totalny zjazd.
To poczekajcie chwilę, bo...
Wiązać gacie, dmuchać pelikan.
Dobra, jesteśmy już.
Kondzio, w twoich żyłach płyną wiecznie procenty.
Jestem.
To prawda.
I jeszcze sobie słuchałem. Ole basen, ty.
Jak w USA chcę imprezę i basen, w niej mieć pełno ludzi.
No to z traileru. No ludzi.
Niech nikt z tego nie budzi mnie.
No i tu chyba już był koniec.
Jak w USA basen i czerwone klubki.
A nie, jeszcze jest. I teraz był koniec traileru.
Po co ci morze łez, zostaw tyle smutki. Jak w USA chcę imprezę i basen, w niej mieć pełno ludzi.
To w ogóle nie wiem, czy mi film... No dobra.
Niech nikt z tego nie budzi mnie. Jak w USA basen i czerwone klubki.
Dotąd słuchałem i teraz już nie.
Po co ci morze łez, zostaw tyle smutki.
Bo teraz mi korki wywalił, pamiętam.
Życie mam takie, jak chciałem, wszystko mam wymarzone. Ja jestem WF-istą, basen w każdej polskiej szkole.
Ej, ale w ogóle to ciekawe, jakby sobie Palion poradził w rapie.
Co ci leży na sercu i co ci siedzi w głowie?
Ej, nie? Ciekawe.
Powiedz mi tylko jedno słowo, zawsze ci pomogę.
XD, jakie ty!
Teraz każdy bierze wszystko na poważnie. Nie wie, co jest fikcją, a co jest realne. Proszę, nie komplikujmy tego, co było banalne.
Czemu?
Póki mamy lato i słońce nie gaśnie, to się dalej bawię, dopóki nie zasnę.
Konfidencie z ciebie, konfident z ciebie.
I jestem pewien, że to będą najlepsze wakacje. Jak w USA chcę imprezę i basen, w niej mieć pełno ludzi.
Ty Yeti to... Co kurde? Yeti! Co jest?
Niech nikt z tego nie budzi mnie.
Yeti siema, kurde, Doknes, dealerek mi się...
Jak w USA basen i czerwone klubki.
Ja pierdzielę, Yeti! Ej, nie!
Po co ci pomogę?
Czy to był Yeti?
Teraz każdy bierze wszystko na poważnie. Nie wie, co jest fikcją, a co jest realne.
Dobra, ty konfidentem jesteś.
Proszę, nie komplikujmy tego, co było banalne. Póki mamy lato i słońce nie gaśnie, to się dalej bawię, dopóki nie zasnę. I jestem pewien, że to będą najlepsze wakacje. Jak w USA chcę imprezę i basen, w niej mieć pełno ludzi.
Yeti! Doknes, dealerek! Jest, to jest Yeti! O kurde!
Niech nikt z tego nie budzi mnie. Jak w USA basen i czerwone klubki.
O! Ty!
Po co ci morze łez, zostaw tyle smutki.
Co to za Yeti robi?
Jak w USA chcę imprezę i basen, w niej mieć pełno ludzi.
O kurde.
Niech nikt z Nie budzi mnie, jak w USA.
XD. No to, ale to dużo refrenu, nie?
Basen i czerwone Biłeś mnie po czasie, nie ma o czym gadać. Nie masz po co wracać. Dzisiaj mam lepszy vibe. Dzisiaj mam lepszych ludzi wokół siebie.
Yeti, ja pierdzielę, ale wspomnienie to się dzieją. Wtedy byłem takim kidoskiem małym, jak ja to.
Niech gadają o nas, niech gadają o mnie to, co chcą, że niby na pokaz. Gdy ja to robię tylko, by coś wam dać. Gdy dopadnie czasem gorszy dzień, by zmartwień było mniej. Wszystko, czego
Tylko dotknę, to staje się.
zielone, staje
Nie no, Midas! Odwalona piosenka! Palion! Który to już raz?
zielone,
<laughs> Pofija na kacu. O, to jest Palion gra chyba, pamiętam.
Jak w USA chcę imprezę i basen.
Ale szczerze, refren taki fajny, dotąd.
Niech nikt z tego nie budzi mnie.
Czekaj.
Jak w USA basen i czerwone kubki. Po co ci morze łez, zostaw tyle smutki. Jak w
No i to już jest jakby jeszcze raz to jest powtórzenie, więc takie trochę bez sensu.
mieć pełno Niech nikt z tego nie budzi mnie. Jak w USA basen i czerwone
No więc, o, tam bzyczku.
Po co ci morze łez, zostaw tyle smutki.
XD. No ta piosenka jest na pewno lepsza o 100 razy niż Palion gra. To jakaś bonus scena chyba. Ale ustawiona reakcja. No i widzicie, mamy tutaj koniec, mordeczki, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że film wam się podobał i cała moja reakcja. W ogóle to takie bez opinii, fajna, najlepsza, no chyba najlepsza nuta Paliona, nie no, zielone. Mordeczki, team zielone, tylko zielone, <laughs> dobra.